Koniec roku sprzyja podsumowaniom i składaniu życzeń. Mieszkańcy zapytani o nasze miasto wyrażali swe opinie o nim i chwalili Police. Budowę zakładów chemicznych rozpoczęto w połowie lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Ludzie tu przyjeżdżali z całej Polski, bo mogli dostać mieszkanie. Dzięki zakładom miasto się rozwinęło, a jego mieszkańcy znaleźli tu pracę i nowe życie. Po latach chwalą miasto.
Wprowadziłem tu się dwadzieścia trzy lata temu i miasto no, poprawiło się, porównując to, co było wtedy.
Nie mieszkam w Policach, mieszkałem bardzo, bardzo dawno w Policach, ale Police te, a tamte to jest duża różnica, prawda? Z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych Police, a Police teraz to jest kolosalna różnica. Ja wiem, no zmienić, co tutaj zmienić? Nic, bardzo piękne Police.
Mieszkam tu już bardzo długo i, i, i no nie chciałabym nigdzie indziej.
Niektórzy Policzanie nie zauważają trudności dnia codziennego i mają pozytywne podejście do życia w naszym mieście.
A wszystko mi odpowiada. Nie mam żadnych przeciwwskazań, czy mi się podobają, czy nie.
Część Policzan nieco krytyczniej przygląda się miastu. Szczególnie rodziny z małymi dziećmi mogą sporo powiedzieć o braku porządku na ulicach.
Wczoraj, będąc na spacerze, zauważyłem, że jest ogromny jeden wielki bałagan wszędzie. Wszędzie. Pełno papierów, papierosów, yy, yy, kup, że tak powiem, psich, no wiadomo, nikt tego nie sprząta, nikomu się nie chce. Wygląda to bardzo brzydko, jak się idzie z dzieckiem na spacer, gdziekolwiek można wszędzie wdepnąć w kupy. Pełno papierków, wszędzie po krzaczkach puszek. A nie wiem, czy to mieszkańcy Police sobie sami tak śmiecą, czy nie, ale tak mi się wydaje, że chyba sobie sami. Pełno powybijanych szyb.
Nie podobają nam się zanieczyszczenia spowodowane przez zwierzęta i bardzo byśmy chcieli, żeby ktoś w końcu się za to wziął i żeby można było z dzieckiem spokojnie wyjść na spacer, a nie uważać na brudy dookoła.
Mimo tych kłopotów Police w oczach młodych rodziców to miasto, w którym życie z małymi dziećmi nie jest uciążliwe.
Podobają mi się, bo jest wszędzie wygodnie i z dziećmi, z dziećmi można żyć w miarę spokojnie.
Część Policzan boryka się z nietypowymi kłopotami. Narzekają wtedy na specyficzne trudności. Może w przyszłości warto zastanowić się nad ich problemami.
Jest brak punktu. Jeżeli się chce zostawić y, niesamodzielną osobę, bo to jest różnica niepełnosprawna, a niesamodzielna. Połowiczna jest nie, niedowład połowiczny. I proszę panią, jeżeli jakąś uroczystość mam, jednodniową czy parogodzinną, nie ma gdzie tej podopiecznej zostawić.
Generalnie Police są widziane jako miasto piękne i zadbane.
Robi się coraz bardziej kolorowo, no zieleni tak samo nam przybywa. No jednak gmina, gmina bardzo dba o to, nie? Także no na wiosnę właśnie te klomby, nie klomby, jest fajnie kolorowo.
Pozytywna opinia mieszkańców cieszy, ale nie zapominajmy o dziurawych drogach, nierównych chodnikach, utrudnieniach dla osób niepełnosprawnych czy braku miejsc parkingowych. Pokonanie tych trudności zajmie jeszcze wiele lat.